Dobry wieczór. Zaczynamy konferencję prasową po meczu Chojniczanka G K S Tychy. Spotkanie kończy się remisem jeden do jednego, a z trybun to spotkanie oglądało tysiąc sześćdziesięciu widzów. Na konferencji uczestniczą trenerzy. Ze strony G K S-u Tychy trener Ryszard Tarasiewicz, po stronie Chojniczanki asystent trenera Josef Petrik junior I o głos poproszę trenera Ryszarda Tarasiewicza.
Dobry wieczór. No nie byłem za bardzo zadowolony z pierwszej połowy. Zostaliśmy, powiedziałbym, albo byliśmy za pasywni w środkowej strefie. Przegrywaliśmy piłki stykowe. Przewaga była momentami widoczna Chojnic. Oczywiście bez jakichś klarownych sytuacji, ale czym dłużej to się narażamy na utratę bramki. Pierwszej bramki mogliśmy, no, no, tej, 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 która została strzelona, oczywiście uniknąć. Bardziej, bardziej klarowną już, jeżeli można powiedzieć, sytuację miała Chojnice miały w czterdziestej czwartej czy czterdziestej piątej minucie. Także ta pierwsza mm, połowa na pewno nie do zapomnienia, ale do, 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 do poprawki. Druga połowa dużo lepsza, dużo agresywniejsza gra w środku pola. Trudno się nieraz obronić przed piłkami grają, granymi bezpośrednio z linii obrony przeciwnika do no, w naszą strefę. Dużo dośrodkowań, także no, trzeba być, trzeba być bardzo ostrożnym, czujnym. No, udało nam się wybronić. Oczywiście też mieliśmy dwie, myślę, bardziej klarowne sytuacje od przeciwnika w drugiej połowie. Ale generalnie trzeba powiedzieć, że, że, że dla mnie, dla mnie byłoby może w pewnym momencie, powiedziałbym, aczkolwiek piłka się no, nożna swoimi prawami rządzi. Może by było trochę nie, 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 niesprawiedliwie, gdybyśmy, gdybyśmy dzisiaj wygrali. Dziękuję.
Dziękuję i o głos poproszę trenera Josefa Petrika juniora.
Dobry wieczór. Tak, ja rozpocznę odwrotnie. My oczywiście byliśmy bardzo zadowoleni, szczególnie z pierwszej połowy. Brak troszeczkę koncentracji na początku drugiej połowy. Straciliśmy bramkę na jeden jeden. Niestety, jak mówił tutaj trener, myślę, że klucz był w tym, że Pod koniec pierwszej połowy mieliśmy sytuację, gdzie wyszliśmy trzy na jednego. Agwan po prostu zdecydował się na to, że uderzy. Mógł tam dograć. Wziął to na siebie, niestety nie udało się. Myślę, żeby to wyglądało zupełnie inaczej ten mecz, kiedy prowadzicie dwa zero, jeszcze dostaniecie bramkę do, do, praktycznie do szatni. No w drugiej połowie myślę, że ten mecz był może bardziej wyrównany, ale my też stworzyliśmy, myślę, że nawet w dziewięćdziesiątej minucie takie dwie sytuacje praktycznie stuprocentowe. No, goście z tych udało się im wybronić po prostu te sytuacje i wywoził punkty. Ja mogę tylko podziękować zawodnikom za <clears throat> ich podejście, za tą grę i jeżeli będziemy grać tak dalej, to uważam, że no, nagroda, nagroda będzie te trzy punkty tam, bo po to, po to gramy w piłkę. Dziękuję.
Prosimy o pytania.
Dobry wieczór, panie trenerze, Michał Sagrol, Czas Chojnic. Ja mam, nie wiem, czy trener podziela moje zdanie, że wiem, że to jest może marne pocieszenie, ale że Chojniczanka dzisiaj zagrała najlepsze spotkanie u siebie w tym sezonie. Co prawda tylko za jeden punkt. Poprzednie dwa mecze, styl w poprzednich dwóch spotkaniach był jaki był, już o tym trzeba zapomnieć i patrzeć do przodu, no ale czy właśnie według pana również Chojniczanka dzisiaj zagrała najlepszy mecz u siebie?
No jeszcze go muszę obejrzeć, ale myślę, że, myślę, że tak. Szczególnie pierwsza połowa, myślę, że była naj, najlepsza. Graliśmy, myślę, najbardziej ofensywnie jak do tej pory. Jak mówię, stwarzaliśmy sytuacje, szczególnie z tej z prawej strony, gdzie, gdzie super zagrali Jan Mudra z, z Agwanem. Bardzo dużo dośrodkowań, jak mówił tutaj trener, sporo piłek za plecy obrońców, idą tam wzdłuż piątki, po prostu nie, do, nie, nie dobijemy tam, nie, ma, nie jesteśmy tam, nie jesteśmy w tych strefach. Szkoda, szkoda. No bardzo boli, że tylko dzisiaj jeden punkt, bo chłopaki, jak mówię, zasłużyli, i, i... ale zgadzam się z panem na pewno.
Wojciech Piepiorka, Radio Weekend F M. Ja mam pytanie o te debiuty, bo dzisiaj zagrało dwóch młodych zawodników, którzy, co jest dość osobliwe, zostali pozyskani w tym tygodniu poprzedzającym mecz, ale o ile Mateusz Żukowski nie jest taką zupełnie anonimową osobą, no to już w przypadku Marcina Reicha można tak stwierdzić. I dlatego pytanie będzie dotyczyło tego zawodnika. Czym on sobie zasłużył na tak szybki awans z szóstego poziomu rozgrywkowego, gdzie zagrał jeszcze parę dni temu mecz, do, do pierwszoligowej drużyny, no i do debiutu na tym pierwszoligowym poziomie.
No tak trochę przypadek. No byliśmy, oglądaliśmy, bo przychodzimy tutaj na mecz rezerw, kiedy grają u siebie z trenerem i też z działaczami, z dyrektorem czasami, także on akurat zagrał w tym meczu z rezerwami <clears throat> bardzo solidny mecz. Zauważyliśmy, że tam jest zawodnik, który jest bardzo szybki, bardzo dynamiczny na skrzydle. To zaprosiliśmy go tutaj na testy i nam się spodobało w gierkach wewnętrznych po prostu młody chłopak. Wiadomo, jest to jeszcze młodzieżowiec, ale z drugiej strony my nie mamy młodzieżowca dziewięć dziewięć rocznik. Myślę, że to chłopak jest fajnie zbudowany, nawet e, mocny, silny i szybkościowo zbliżający się do, Milosza Przybieckiego, myślę, także stąd ta decyzja, że zadebiutował, no po prostu no, mogliśmy dać zagrać dwadzieścia minut albo Marcinowi, albo Mateuszu Żukowskiemu. Może chodziło też o to, że ten Marcin jest u nas, nie wiem, o, ponad tydzień praktycznie i, i Żuk do nas dołączył we wtorek, mi się wydaje, do treningu, także Mateusz jeszcze tyle nie możemy ocenić i jutro idzie do rezerw, bo trener go chce też zobaczyć w meczu. A, a, no, zadebutowali, myślę, że nawet Żukowski miał o, tą sytuację z głowy i, i potem dobitkę. Szukał tam, mi się wydaje, długi słupek. No, zagrał też, dał dobrą zmianę. No, zdecydowaliśmy się po prostu, że postawimy pod koniec na, na młodych zawodników i, i Żuko ogólnie jest fajnie zbudowany i my mieliśmy największy problem z G K S Tychy właśnie po stałych fragmentach w defensywie. Tam, tam stwarzali niektóre sytuacje, byli bardzo, bardzo groźne sytuacje i, i liczyliśmy też na to, że, że nam w tym pomoże jak w defensywie, to odwrotnie w ofensywie, że, że może coś strzelił. No, było blisko.
No i jeszcze jedno pytanie o e, grę, a może efekty gry Agwana Papikiana, bo pan powiedział, że już bardzo dobrze pan go ocenił dzisiaj do spółki z Janem Mudrą, ale ja zachodzę w głowę, jak to jest możliwe, że żadna z tych akcji, którą Agwan przeprowadził, nie zakończyła się, już tam nie mówię o bramce, ale tam prawie żadnych strzałów nie było po tych akcjach, a ich było co, co niemiara. I teraz zastanawiam się, jak pan to ocenia. Czy tutaj z tego, co pan zdołał zauważyć zza linii bocznej, czy to e, zarzut do Agwana, że nie dopieścił tych podań, czy do jego kolegów, że nie znajdowali się tam, gdzie powinni, a na przykład Tomasz Mikołajczak wielokrotnie miał pretensje do Agwana o, o, to, o to, że tych podań nie, nie kieruje tam, gdzie on stoi.
Hmm.
Stoi to jest kluczowe słowo.
A, tak powiem, że każda sytuacja jest inna. Nie? Myślę, że w tej sytuacji, kiedy wyszedł sam na sam, jeszcze to zobaczę, ale no, moim zdaniem miał idealnie Mikołaj, Mikołaj po prostu w dobrej sytuacji i powinien podać. No, to tak z ławki, nie? Muszę to jeszcze, jak mówię, zobaczyć. No i jeżeli chodzi o te kolejne sytuacje, po prostu my chcemy rzucać piłki za plecy obrońców i, i nie tylko na Mikołaj, ale kolejni zawodnicy tam po prostu powinni pójść w ślizgu, z drugiej strony zamykać e, skrzydłowy i, i tak chcemy grać, tak chcemy stwarzać te sytuacje. No i ja jeszcze to muszę zobaczyć, jak mówię jeszcze raz, czy w których strefach jesteśmy, ile nam tam brakuje, bo, bo jak mówię, tych sytuacji tam było dzisiaj, ja nie wiem, sześć, siedem, osiem, ciężko mi ocenić, także, także no, jak mówię, muszę to zobaczyć. Ogólnie to oczywiście piłka nożna jest gra zespołowa, także to jest, to jest po prostu, no, tam troszeczkę zgranie może brakuje jeszcze, ale, ale jestem przekonany, że, że w kolejnych meczach, jeżeli będziemy grać tak dalej i będą tam takie piłki, no to że już ich znajdziemy i, i dobijemy.
Dziękujemy za pytania, dziękujemy za obecność. Na tym kończymy konferencję. Dobrej nocy.